Agato, w tym roku dwudziesty, obchodzimy dwudziestą rocznicę wejścia Polski do NATO. Twój tata był wówczas premierem, więc miał bardzo ważny udział w tym procesie. Powiedz, jak ty wspominasz ten czas, kiedy byłaś córką premiera? Czy to był taki czas, kiedy mm, no, musiałaś być trochę z boku, trochę brakowało ci taty, bo on był bardzo zajęty? Jak ty pamiętasz ten czas?
Hmm. Szczerze mówiąc, to nie wspominam go jakoś specjalnie e, na co dzień.
dwadzieścia lat?
Em, mamy z tatą wystarczająco dużo na bieżąco kontaktu i spraw do załatwienia. Em, wspominam go różnie, bo były rzeczy trudne. Em, myślę, że sama odpowiedzialność, którą tato miał i, i jakby jego poziom stresu, ale też poziom mojego stresu, bo ja wtedy zaczynałam grać, kończyłam studia i, i, i właściwie równolegle mieliśmy y, dużo pracy i nerwów różnego rodzaju. Mm, ale wspominam też oczywiście wspaniale, bo, bo jest to coś, co bardzo niewielu osobom się zdarza. Mm, mnie się zdarzyło już też w takim bardzo świadomym momencie, kiedy mogłam z, z pewnych rzeczy zdać sobie sprawę, zobaczyć. Mm, zobaczenie pewnych mechanizmów z bliska było dość przerażające. E, z kolei kilka podróży z tatą, które mi się udały, były wspaniałe, więc e, mocne przeżycie, <laughs> powiedziałabym.
Ale to nie były, wiesz, podróże, to były podróże prywatne, czy towarzyszyłaś tacie w podróżach służbowych? No bo z braku czasu i tak może być.
Nie no, towarzyszyłam tacie na przykład w jego pierwszej podróży zagranicznej, która była podróżą do, do Jana Pawła drugiego. E,
Wspaniale, ogromne wyróżnienie.
I rzeczywiście poleciałyśmy wtedy obie z mamą na, na jego pierwszą wizytę zagraniczną. Ale też było tak, że jak wyjeżdżaliśmy na wakacje, no to siłą rzeczy premier kraju nie może wyjechać do innego kraju tak o po prostu, e, tylko tam na miejscu też spotyka się z premierem czy prezydentem, więc tak było, jak byliśmy w Meksyku, że mm, widzieliśmy się z prezydentem Meksyku, tak było, jak byliśmy, nie wiem, w Słowenii, że polecieliśmy do premiera Słowenii. Um, więc tak, no towarzyszyłam mu w takich różnych spotkaniach, które normalnie nie są możliwe.
Agata, myślisz, że to, że ty byłaś córką premiera, pomagało ci to w karierze, czy przeszkadzało? Czy to nie miało znaczenia?
Myślę, że odpowiadałam na to pytanie już czterdzieści pięć razy i nie będę na nie odpowiadać.
Może i więcej. No bo widzisz, nawet ja uważam, powiem tylko słowo, e, rzadko kiedy mówi się Agata Buzek, córka premiera, to wcale nie funkcjonuje. No są...
Otwórz Wikipedię, to jest pierwsze zdanie.
Nie, no to no tak, no ale to jest co innego, no Wikipedia to nie wiesz, nie wszystko jednak. Mm, więc wcale przez długi czas ja na przykład nie wiedziałam, że ty byłaś córką premiera. Jako ma mała dziewczynka nie wiedziałam o tym naprawdę. Po prostu wiedziałam, że byłaś aktorką. Serio, mówię poważnie. <laughs> Dziękuję.
Okej, ale ja nie mam problemu z tym, że mój tato był premierem.